Oto wideo, jak przygotować yerba mate w sposób dla prosów. Tylko prosi tak parzą. 6 lat piłem yerbę tak. 6. Właściwie to już z 9 lat yerbę piłem tak, że wsypywałem. Czasem, jak mi się zachciało, to odwróciłem i zacząłem trząść w taki sposób, żeby tam wiadomo pył zszedł na górę, ale teraz robię to totalnie inaczej. Odwracamy do boku i w pozycji horyzontalnej trzepiemy, tak żeby cały pył zszedł do jednej ścianki. Gdy już to mamy, ostrożnie to odstawiamy. Zobacz, z czym mamy teraz tu do czynienia. Sama gruba frakcja została. Cały pyłek jest tutaj przy ścianie. I teraz to, co z tym robimy, to zalewanie wodą. Zwykle się zalewa wodą, oczywiście tylko z tej jednej strony, tam gdzie było pusto. Czekamy, aż święty Tomasz się napije. Myślę, że nadeszła ta chwila. Teraz bierzemy bombillę, starą, zardzewiałą, obleśną oczywiście. I zgarniamy wszystko na bok. Najlepiej, żeby to było przechylone, kurwa. Brakuje ręki jednej. Dobra, powracamy do tego. I ładnie to ubijamy. Aha. Pięknie. Pięknie ubite. Także zostajemy z takim ucementowanym, fajnym wyżłobieniem, w które możemy włożyć teraz bombillę. Przekręcamy ją lekko, dociskamy. Takie oto cudo. Tutaj jest cała gruba frakcja, a tutaj jest sam pyłek. Dzięki temu pijąc, ta gruba frakcja pięknie nam filtruje ten pyłek i nie pijemy pyłu. Oraz możemy zalewać w taki pro sposób. O! Więc każdy łyk jest niemalże identyczny. Nie jest tak, że się zalewa i od razu wygina ryja, co czasem też jest fajne, ale dzisiaj mam ochotę wypić sobie yerbę, gdzie smak jest zrównoważony. I teraz, biorąc łyka, czuję klarowny, pyszny, niezmącony pyłem smak.
Dolewka, jak to dolewka, tylko robimy to trochę ostrożniej. Aha, wszystko. I załóżmy, mamy dzień na turbo picie yerby i chcemy jeszcze więcej, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby dosypać sobie od góry więcej yerby.